Of course, I don't like the, the, the result in the in the match. Uh, I think is my players is is, is play five minutes more or less uh, in the match, in the beginning of the match.
Oczywiście nie jestem zadowolony z rezultatu tego spotkania. Tak naprawdę graliśmy w tym meczu mniej więcej przez pierwsze pięć minut.
After five minutes, uh, everybody lost uh, in the mind.
Później wyglądało to gorzej.
Uh, of course, uh, the, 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 the play is, is don't not easy for, for everybody because in the new new job, new work, new model game.
Oczywiście nikomu nie jest łatwo, rozpoczęliśmy pracę nad nowym stylem gry, ale dzisiaj myślę, że zawodnikom zabrakło koncentracji.
But uh, today I think is uh, I, uh, the players I needed more concentrate.
No znowu nie najlepszy mecz w naszym wykonaniu, znowu tracimy głupie bramki po stałych fragmentach. Po prostu prezenty dajemy i już zaczynamy dobry, dobrze mecz, znowu wygrywamy jeden zero, stwarzamy sobie dwie, trzy dobre sytuacje, nie strzelamy i po naszych błędach tracimy bramki.
Myślę, że wygraliśmy mecz zasłużono. Chłopaki byli bardzo dobrze naładowani po takich poprzednich stratach. Oni porozmawiali tak, męska rozmowa była bez mnie w szatni, chłopaki sami sobie poradzili i, i myślę, że dzisiaj oni sami wygrali ten mecz swoim takim nastawieniem na mecz i nastawieniem na przyszłość do dalszej pracy. Mam nadzieję, że to my zostawimy i będziemy tylko rozwijać jak najdalej.
No, uważam, że zagraliśmy naprawdę bardzo dobry mecz. Mogliśmy strzelić jeszcze więcej bramek. Mieli, mieliśmy bardzo dużo sytuacji, ale znowu skuteczność zawiodła. Ogólnie bardzo, bardzo na plus dzisiejszy mecz. Dobra presja. W obronie też bardzo dobrze, żadnych błędów.